Loverowi. Jedźmy razem!
Jest kolejny dzień, godzina piąta piętnaście, piąta dwadzieścia. Ola wam przybliży temat.
To był jeden z gorszych noclegów chyba, pomimo tego, że nawet w miarę jesteśmy wyspani, ale położyliśmy się spać o godzinie dwudziestej trzeciej, wstaliśmy o czwartej trzydzieści i przyjechaliśmy tu. Co się okazało? Na parkingu są toalety, nie dość są czyste, to jest w kranie gorąca woda, jest piąta dwadzieścia, a przyjechała pani sprzątać toalety. Ten kraj jest nienormalny. Znaczy?
No i my, jakby szanując to, że tutaj za nami jest park krajobrazowy, e, chcieliśmy odjechać. No i rozbiliśmy się koniec końców, jechaliśmy tak tą drogą i wjechaliśmy przy te brzuski i za tymi brzuskami. No a tu jest park krajobrazowy. A zobaczcie, tutaj ciekawostka. Eee, zaraz już wam pokazuję. Sekundka, sekundka. A tu zobaczcie. Nie tylko my śpimy na dziko. Austriacy również. Austriacy również. No to poczekaliśmy, pokoczowaliśmy sobie na ławeczce. Jest siódma, jedziemy w stronę sklepu. Później musimy ogarnąć bankomat, a z bankomatu na kemping. Dzisiaj taki dzień lightowy, jeżeli chodzi o kręcenie, a jeżeli chodzi o ogarnianie, nie do końca. Wczoraj jak rozkładaliśmy ten namiot e, zupełnie na dziko, to połamał nam się kolejny pałąk. Więc będzie trzeba dzisiaj naprawiać namiot znowuż. A co najgorsze, mamy tylko jeden pałąk wymienny. Ostatnie spojrzenie na Gruner See. Znaczy otoczenie Gruner See. Nie działa. Out of order. Dotarliśmy na kemping. Oczywiście płatność gotówką, my tej gotówki nie mieliśmy. Udało się zagadać, że przelejemy panu pieniążki przelewem, yy, więc podał pan numer konta. Okazuje się, że przelewy zagraniczne można wykonywać tylko w weekendy. Yy, okazuje się, że przelewy zagraniczne można wykonywać tylko w dni powszednie, a mamy sobotę. Co za tym idzie, niestety przelew do pana nie dotarł, ale pokazałem potwierdzenie, że jest oczekujący. <clears throat> Po, pokręcił trochę głową, ale się zgodził. I tak wygląda nasze przedmieście, bo nasze zamieście wygląda o wiele lepiej, chociaż tu też jest pięknie. Zobaczcie sami. I tu jest namiocik, stoi. Ola już go kończy pucować.
Myję okna.
Tam jest widoczek wspaniały. Jeden z, z fajniejszych miejsc, jeżeli chodzi o kemping.
To prawda. Ale muszę porządnie wysprzątać w środku śpiwór, śpiwór, e, namiot, bo mamy wielu przyjaciół. I co jest najlepsze, na przykład takie biedroneczki małe, gdzieś tam w jakieś zakamarki wchodzą w ten namiot, rozkładamy go następnego dnia i one dalej żyją. Jak one to robią?
Dzisiaj jest, tak jak mówiłem, sobota, więc musimy się ogarnąć. Jeszcze zrobić zakupy na jutro, bo jutro niedziela, a w, Nie- w Austrii w niedzielę sklepy pozamykane, tylko te hipermarkety pootwierane. Ale zobaczcie jeszcze raz. Jeszcze pochodzimy sobie później. Bajka. A tam krowy biegają. Spoko. Tak, a tutaj państwo, którzy są po prawej stronie, zaprosili nas na obiad. Co za tym idzie, jesteśmy pełni energii i, i to zarówno tej e, pozytywnej w sercu <laughs> i w duszy, jak i tej fizycznej, bo się obżarliśmy i lodami, i kawami, i obiadkiem, i sznycelkiem, i sznapsem, i, i było pięknie. Nie wiem, nas na to by nie było stać, ale super miłe, że sąsiedzi namiotowi nas zaprosili. To kolejny raz, kiedy w Austrii y, ludzie są na maksa mili i otwarci i myślę, że byli też ciekawi, jak to jest jechać. Opowiadaliśmy im trochę historii.
I dostałam takie wielkie lody i były przepyszne i zjadłam je ze smakiem. I się śmieli wszyscy ze mnie, że takie wielkie lody zjadłam, ale były pyszne.
Pada czy nie pada?
Pada. Ale my jesteśmy w miarę w bezpiecznym miejscu. Mamy dobrze rozstawiony namiot i jesteśmy przygotowani na deszcz, aczkolwiek nie wiemy, czy nasz pałąk wytrzymałby burzę. Więc trzymajcie kciuki za to, żeby tej burzy nie było, bo jak widać tu, gdzie jest światło, palcem pokazuję, tam jest pałąk złamany w dwóch miejscach. <laughs> Żeby było śmiesznie, najpierw się złamał w jednym, potem się złamał w drugim miejscu.
Nie wiem, o co chodzi tej Oli, przecież to są dwa różne pałąki na razie, pa.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Loverowych. Spędziliśmy noc na kempingu, ale niestety dopadła nas burza nawet na kempingu. Było trochę strasznie, bo pioruny waliły, ale jest ok. I teraz się zbieramy i pokażę Wam, jaki mamy bałagan.
Daniel ogarnia rowery, bo rowery krzyczały.
Mam tu... Zobacz, tu teraz kamerować będziesz. Mucha mi chyba wpadła do oka.
Nie wpadła. Nie.
No, czeka nas jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów do Dunaju. Fajnie byłoby tu przejechać w, w dwa dni, w dwa i pół dnia. Więc rower musi być w stanie e, gotowości.
Tak jest.
No i ruszamy z tego kempingu. dwadzieścia pięć euro. Spędziliśmy tu dwadzieścia cztery godziny. Naładowane telefony, naładowane e, baterie. E, jesteśmy pełni pozytywnej energii, najedzeni, z jedzeniem w sakwach. Mamy sporo tego jedzenia w sakwach, makaron, jakieś pomidory, pieczarki, a to wszystko dlatego, że dzisiaj zamknięte wszystko. Są stacje otwarte, ale na stacjach wszystko jest dwa, trzy razy droższe, więc to nie jest dobry pomysł. Oluś, co powiesz o wczorajszym spotkaniem, o spotkaniu z Jennifer i z Nuno?
Ja cały czas nie mogę przeżyć, że tacy ludzie są na świecie. Śmieszni, fajni, dobrzy. No, bo nikt by tak, wiecie, jest mało takich ludzi, którzy bezinteresownie chcą ci coś ofiarować albo pomóc. A jak ja wspominam...
O, a my teraz jedźmy szybciej, bo tu mule są. I krówki. I tak co chwila na zboczach gór biegają sobie te, co milkę kręcą. A my w dół. To zaczynamy wspinaczkę. Dzisiaj prawdopodobnie tysiąc dwieście, chyba piętnaście. A zjechaliśmy w dół, żeby teraz się wspinać. Genialne są góry. Piękne i genialne. Dobra, tu jest droga, pod którą podjeżdżamy, aż mi się uszy zatkały. A zobaczcie tam, my stamtąd. Z samego dołu.
Po to w dół.
Teraz skręć w prawo.
O, żeby zaraz znowu jechać w górę.
La la li la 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 la. Serpentyna na na na. Serpentyny w górę, serpentyny w dół. Tylko że te serpentyny trochę niebezpieczne, bo piaszczyste.
Teraz skręć w prawo.
Aj, wiaterek. A my dalej swoje
Kontynuuj cztery i pół kilometra.
cztery i pół kilometra z górki, żeby potem trzydzieści kilometrów pod górkę. Ale zobaczcie tam w lewo, daleko, daleko, daleko. Widać czy nie widać? O, zobaczcie, kto tu idzie. I grzmi. I my prosto w tę burzę jedziemy, a co? Okłębią się te chmury. Błyskawice widać, grzmoty słychać. A my uciekamy jak najszybciej do miasteczka. Jak tam, Ola?
Całkiem dobrze, ale te grzmoty trochę, powiem, to nie są ciekawe.
Tam już chyba pada. Jest szansa, ale nikła, że nam się uda. Trzymajcie kciuki! Dobra, jako takie mamy schronienie. No nie, nie możemy narzekać, bo zaraz będzie trzaskało piorunami prawdopodobnie, chociaż może przejdzie bokiem, oby, bo jeżeli nie, <laughs> to mamy taką ewentualność. Tu mamy daszek, a jak będzie jeszcze bardziej trzaskało, to Ola wskoczy do śmietnika. <laughs> O, zasady są. Jak ma śmieci, nie tak, źle odkładają śmieci, tak się nie odkłada. Nie, Kajnisteren Fuchrat bitte im Alstormelme Centrum Enstrogen. I my nadal czekamy, doczekaliśmy się na razie na deszcz. Niezbyt mocny, ale chmury nadal idą. No i niby się przejaśnia, ale cały czas błyska. I coraz bliżej nas. Nie wiem, skąd to idzie, jak tam już praktycznie jest spoko. Tylko że pada, pada coraz mocniej.
sześć kilometrów stąd. Tak kiedyś ktoś mi mówił, nauczył, że jak zobaczę błyskawicę, to należy liczyć yy, takich sekundy, jak raz, dwa, trzy, jak na przykład trzy, no to jakby uderzyło około trzy kilometry. A czy to się sprawdza? Nie wiem. W każdym razie, jak policzę do dziesięciu od błyskawicy i dopiero usłyszę grzmot, to jestem jakoś bardziej spokojny, niż jak zobaczę błyskawicę i policzę do jednego.
Lewo.
Jak tam, Oluś, pogoda?
No jak widać, już się trochę przejaśniło, aczkolwiek dalej martwi mnie to, co tu się dzieje.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Ale to już chyba nie dotyczy nas.
Jak jedzie? Elegancko. Normalnie nogami nawet przebiera. No to zaczynamy główny podjazd dzisiejszego dnia na tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów. Na początku sześć kilometrów takiej jazdy, a następnie, a następnie serpentyny. Tam jaki w ogóle diabeł jest. Jaki diabeł? To nie jest normalny ten. Są normalne, nienormalne. Gdzieżeś ty bywał, czarny baranie? We młynie, we młynie. Mój mości, panie. No to tak się wspinamy w górach i w chmurach. No pięknie tu jest, pięknie. Ola, a jak ci się robiło zdjęcie wyprawy?
E, to było dziesięć prób? dziesięć prób. Naskakałam się jak nigdy.
Ale się udało. I teraz uwaga, zdjęcie wyprawy. Puf.
Korzystając z krótkiej chwili nad jeziorem, zapraszam Was na naszego Patronite'a. Wyruszmy razem w kolejną wyprawę, a link w opisie filmu. Jak tam nagrywa się?
No to jedziemy, a po prawej znowu jezioro, znowu skały dookoła. No i teraz to oczywiście nie widać. O, cyk, zobaczcie sami. Wow, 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 wow. Ale pogoda taka kurka wodna niepewna.
No jest troszeczkę niebezpiecznie. No jesteśmy już bardzo wysoko, prawie tysiąc metrów. Tam niby idzie coś ładnego, ładna pogoda. Ale tu już powoli grzmi. Grzmi? Grzmi. A ja wyglądam dzisiaj jak Indianin. Powiedz, Ola, co się wyprawia?
Ja wiem, że się nie powinno pić, ale jedno piwko na pół nie zaszkodzi. Mogę to o tym mówić, czy nie?
No, <laughs>
<laughs> No nie powinno się, ale tu jest niesamowita rzecz.
no a co tu jest?
Tu jest napisane, że to jest darowizna, darowizna na, za, za napoje.
Napoje.
No i tak, tu mamy piwko, tu mamy wodę, tu mamy jakiś sok jabłkowy, tu w ogóle też jakieś wino chyba i w butelce. W Polsce to by w pięć sekund rozpili.
Jakoś udało się podprowadzić mój rower. Biegnę po, po Ole. Jest koniec świata. Yy, tylko zdążyliśmy podprowadzić rowery i pada grad. Cyk, pokażę wam. Yy, nie dostanę w głowę niczym. Uwaga, uwaga, tu jest grad. Tam jest grad. Ale jakoś spokojnie. A tam jest piękna pogoda.
Jest już nerw i stres u mnie potężny, patrząc na to, co się dzieje.
Chyba górę odpuścimy na jutro. I think. Tylko gdzie tu tent złożyć nasz? Ogólnie za nami jest agroturystyka, ale za dwie osoby za noc chcą sześćdziesiąt euro. Zdecydowanie za dużo, o jakieś czterdzieści.
Tu w oddali gdzieś są góry, ale nie widać ich, bo wszystko jest pokryte już mgłą. O, mi się przewróciła. Tam jest pięknie. Jutro rano wam pokażemy pewnie. A tu Daniel. O, nie widać cię nic, bo jest za ciemno.
Obiad kolację robimy. Makaronik.
Tak jest.
Jakoś yy, nie miałem wen do nagrywania, ale ogólnie udało nam się ogarnąć nocleg za dziesięć euro w nieczynnej restauracji w hotelu, <laughs> więc jesteśmy uratowani. Wygląda to następująco. Ola już leży, zadowolona, bo nie musi martwić się, że piorun strzeli ją w głowę. Jutro kończymy górkę. Dzisiaj zrobiliśmy niecałe pięćdziesiąt kilometrów, ale prawie osiemset metrów podjazdu. Jutro górka jeszcze dwieście metrów, zjazd i kolejne górki do Dunaju. Jeżeli wam się podoba, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i napiszcie kilka słów. Pozdrawiam. Loverowi!
Jedźmy razem.
Czy jesteśmy znowu nad Adriatykiem? Czy jesteśmy nad jeziorem Garda? Nie, jesteśmy w Austrii. Mała poprawka, tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery metry. A my teraz tam w dół.